Kochani, dzisiaj naszym gościem jest Bart Staszewski, aktywista L G B T. Cześć Bart.
Cześć.
Słuchaj, chciałem zacząć od sprawy, która jest chyba najbardziej elektryzująca w, tej, w tym gorącym czasie kampanijnym. Dlaczego poszedłeś spotkać się z prezydentem Dudą w Pałacu Prezydenckim?
E, poszedłem właściwie tylko w jednym celu, e, czyli żeby przedstawić mu, e, podsumować mu jego kadencję i pokazać prawdziwy problem, z którym mamy miejsce w Polsce, czyli przede wszystkim samobójstwa wśród młodzieży L G B T. I to właściwie można byłoby tu za-, za-, zakończyć, bo to był właściwie jedyny powód, dla którego tam poszedłem. Nie liczyłem na przeprosiny, bo byłbym głupi, jakbym sądził, że to coś da, albo że on mi coś obieca. To nigdy nie było moim celem. Jedynym celem było po prostu powiedzenie tego, co jest prawdą, tego, co wszyscy my wiemy jako aktywiści, jeżeli chodzi o właśnie problem czy samobójstw, czy depresji wśród młodych ludzi i tyle.
I powiedz mi, jak wyglądało to spotkanie?
No to spotkanie było na, naszpikowane różnymi minami, które mogły się trafić po drodze, tak? Od momentu, w którym usłyszałem, że na spotkanie wybiera się jeszcze wiele innych osób, kiedy ja chciałem pójść z większym, szerszym gronem osób, to na przykład pani Marzec z Lublina, która jest działaczką Stowarzyszenia My Rodzice, czy aktywistką Alicją Sienkiewicz, z którymi rozmawiałem, żeby, czy by, czy by były, czy by były chętne pójść ze mną. A to się dowiedziałem, że nie, no bo to, to spotkanie miało być jeden na jeden, no więc przyjąłem to jako pewien pewnik i w takim razie na tak się nastawiałem. Potem się okazało, że miał być Robert Biedroń, że jakiś bloger z Niemiec, który jest transfobem. No i yy, summa summarum postawiłem warunki, że ma nie być kamer, że ma być, ma być na jeden na jeden, skoro ja nie mogę nikogo zabrać, to czemu mam spotykać się w grupie, że, że yy, i tam pewnie jakieś jeszcze drobne szczegóły, których już nie pamiętam. No i kontrolowałem na tyle, ile dało się to samą tą, tą sytuację i też ten przekaz medialny, jaki miał wyjść po niej, tak? Czyli przygotowałem sobie wcześniej tekst, który z moim chłopakiem przygotowywaliśmy wcześniej, tak? Bo nie, nie sądziliśmy, że nas czymś prezydent zaskoczy, tak? To, to, to miało być spotkanie, w którym on powie swoje, ja przedstawię mu, jaka jest sytuacja w Polsce yy, i z której wyjdę i powiem do mediów właśnie ten nasz przekaz, czyli że w Polsce mamy olbrzymi problem z homofobią i transfobią.
A powiedz mi, bo, bo z tego co wiem, zabrałeś ze sobą zdjęcia młodych ludzi, w dużej części jeszcze dzieci, które odebrały sobie życie z powodu homofobii. Jak prezydent zareagował na, na te twarze?
To, co się dowiedziałem później, że to było dosyć nietypowe, że prezydent, że ochrona prezydenta zabrała mi absolutnie cały sprzęt elektroniczny. W przypadku gości tego, tego rzeczy się nie robi, ale wobec mnie się zrobiło, czyli zabrano mi iPada, zabrano mi telefon, zabrano mi tylko książkę o różowych trójkątach, którą nawet gdzieś tutaj mam, w której nawet mogę pokazać, bo to może być ciekawe. Ja tutaj sięgnę, proszę bardzo, sięgnąłem. To jest książka, którą zabrałem ze sobą, identyczna książka z egzemplarzami zdjęć i tak naprawdę mogę powiedzieć, że prawdziwą bombą w środku były te zdjęcia, bo to był ten przekaz, z którym poszedłem, czyli zabrali mi wszystko, ale nie zdjęcia i to były te zdjęcia właśnie dzieciaków, które też w tym samym, w tej kopii miałem, to były zdjęcia Milo, Dominika z Bieżunia i Kacpra, które zostawi od razu właściwie na samym początku, kiedy to spotkanie się zaczęło, na, przy złotym stoliku, który był bardzo symboliczny, bo cała ta oprawa, wiesz, taka putinowska Rosja, bo mi się z tym kojarzy, takie, wiesz, złote krzesła, złote y, pokoje i porcelanowa zastawa z kamerdynerem, do którego pan y, y, Dudzie nalewa facet, facet kawę, nie? I na tym stoliku właśnie te ofiary homofobii, na tym złotym stoliku, nie? Transfobii. I to było, wiesz, proste. Ja wchodzę, przesuwam tą zastawę, kładę, kładę te zdjęcia i mówię, panie prezydencie, to jest ta ideologia, z którą pan walczy, nie? I zaczyna się rozmowa. Czy właściwie monolog, bo ja mówię swoje, on mówi swoje, ja mówię o tym, że na nas rzucają w kamieniami, bo on tak coś tak zaczął, że ja bym chciał się dowiedzieć, czy to prawda, że rzeczywiście kamieniami was rzucali podczas Marszu Równości, to tak nie powinno być. Ja mówię, no panie prezydencie, no ale tak było, w sensie Marsz Równości w Białymstoku, Marsz Równości w Lublinie. No ja mówię o tym Marszu Równości w Białymstoku, a prezydent mówi, że no nie widziałem, tak, coś takiego i tam dalej. Ja mówię o, zama- o próbie zamachu w Lublinie, a on mówi, że nie słyszałem, wiesz, i, i robi się coraz creepy bardziej, nie, bo wydawałoby się, że na Czarnek i Kanthak tak są takie, to są tacy politycy, którzy mają trochę więcej jakiegoś takiego sprytu, kiedy rozmawiają, wiesz, jakichś takich argumentów. A okazuje się, że stoi przed tobą głowa państwa, zwierzchnik sił zbrojnych, który gra głupa, tak ordynarnie mówiąc, totalnie gra głupa. Ja się tego gdzieś spodziewałem, może nie spodziewałem się, że na takim najniższym homofobicznym poziomie, wiesz, poziomie, poziomie Twittera czy Frondy, nie? Kiedy ja mówię o tym, że no, to jest ta ideologia, o której mówi, że jak możemy nie zgadzać się na temat wielu różnych rzeczy, tak, możemy, on może mieć prawo do swojej krytyki jakichś naszych poczynań, no to mówienie o nas per ideologia będzie skutkowało właśnie takimi samobójstwami, zaszczuciem w szkołach, tym, że radni z jakichś małych miejscowości, którzy totalnie nie rozumieją jakiejś tam wyższej polityki, jakiegoś wyższego sensu tego, co oni tam próbują tłumaczyć przy tej ideologii. Oni rozumieją to tak jak przeciętny Polak. Ideologia to są ludzie. I jak trzeba walczyć z ideologią, to trzeba walczyć z ludźmi. Nawet podałem mu przykład Radosława Brzuski, radnego z Lubelskiego, który udziela wywiadów i mówi, że dla niego ideologia to są dwoje ludzi, którzy no, trzymają się za ręce. I mówię, to są, to jest, wiesz, kawa na ławę, nie? Za każdym takim, za każdym takim moim Hasłem Duda mówi na przykład, że no ale panie Bartoszu, ja słyszałem, że to wy chcecie uczynić całą Polskę taką wielką strefą L G B T. Albo inne hasło klucz, to powiedział, ja mówię o tej homofobii, która spotyka dzieciaków w szkole, on mówi, że to nie jest tak, że to tylko ich spotyka, bo gdyby on wyszedł bez swoich służb na zewnątrz Pałacu Prezydenckiego, to jego by też pobili i zabili. I sobie myślisz w tym momencie, ja pierdolę, że to już jest ten moment, kiedy trzeba to spotkanie powoli kończyć, bo tu już nie ma o czym mówić, tak? W sensie ja powiedziałem swoje, on powiedział swoje, pozostawiłem mu te zdjęcia dzieciaków na, na stole, powiedziałem, że mam nadzieję, że mu się przyśnią kiedyś. Wyszedłem z tego spotkania i tam miało już dojść do takiego oficjalnego zakończenia, nie podałem mu ręki, potem wyszliśmy, ja wyszedłem przed Pałac Prezydencki, powiedziałem swoją konferencję, no i to mój przekaz się przebił, tak? A to pewnie za chwilę w kolejnych pytaniach będziemy na ten temat jeszcze rozmawiali o krytyce.
Tak, właśnie chciałem zapytać o to zakończenie, bo to właściwie się wydarzyło w tym samym momencie. Ja pamiętam, że śledziłem to twoje spotkanie, jakoś byłem mocno obecny w internecie, czekając na jakieś sygnały i doniesienia. I właściwie chyba w tym samym momencie, kiedy ty wyszedłeś po tej wizycie i, i nadawałeś live'a i opowiadałeś o tym, co się wydarzyło, kancelaria prezydenta wrzuciła zdjęcie, w którym ściskasz dłoń Andrzeja Dudy, więc w ogóle w tym samym momencie w internecie pojawiły się komunikaty: nie podałem dłoni Andrzejowi Dudzie i zdjęcie kancelarii, która komunikuje na Twitterze, że to było fantastyczne spotkanie.
Tak.
To jakoś nie, nie licuje.
No to to właśnie niektóre media nie, do, do, nie dopowiedziały tego, co ja powiedziałem bardzo wyraźnie, że nie na zakończenie spotkania Dudy, Dudzie ręki nie podałem. Jako gospodarzowi spotkania mu tą rękę podałem, żeby się przywitać, ale już kiedy wszystko zostało już włożone na stół, to nie, nie widziałem takiej możliwości, żeby drugi, drugi raz tą rękę podać i tego zdjęcia tam nie ma, bo ten fotograf tam oczywiście czekał, już prezydent się uśmiechał, już z tym wujowskim uśmiechem paternalistycznym chciał już tą rękę mi wkładać, no ale powiedziałem, że to spotkanie już jest zakończone i poszedłem w swoją stronę z jakąś tam panią, która mnie odprowadziła. Ale jeżeli spojrzymy na tego tweeta, mówiąc o faktach, tak, tego rzecznika rządu, który Spychalski, który zamieścił to, tego, to zdjęcie, ono się rozeszło, nawet dzisiaj sprawdzałem, trzysta kilkadziesiąt reakcji było na niego, w tym około kilkudziesięciu komentarzy, gdzie ludzie głównie wklejają screena z mojego posta z tymi dzieciakami i moim szerokim komentarzem na Facebooku. Zdziwiło mnie, że to właśnie aktywiści L G B T też często i ludzie, którzy powinni raczej wspierać nasz przekaz, to oni często też gdzieś komentowali, no zobacz, zobacz, ten uścisk dłoni z tobą jest wszędzie, no ale to właśnie wy go rozprzestrzeniacie, bo na e, głównych profilach Dudy go nie było, był tylko na właśnie rzecznika rządu w tych kilkuset reakcjach. Mój tweet, dwa tweety po angielsku, po polsku, jeden był dziesięć tysięcy reakcji, na drugim było chyba dwanaście tysięcy reakcji, a już nie wspomnę na Facebooku, gdzie tego było dużo więcej, było prawie dwa miliony osób, z tego co widziałem parę dni temu, ten tweet, ten post na Facebooku zaczął, czyli tak absolutnie ta nasza narracja, wbrew tego, co się wszystkiego obawialiśmy, również ja się obawiałem, bo przecież różnie mogło się wydarzyć, Absolutnie się przebiła. Totalnie zmiażdżyła przekaz Dudy, totalnie zmiażdżyła ich pomysł. Oni chyba totalnie się gdzieś w pewnym momencie wycofali z tego, że to jednak nie wyszło i że to jednak nie pójdzie w tą stronę, co trzeba. Więc T V P też nie podało tej informacji jakoś szerzej na spotkaniu, poza, o spotkaniu, nie grzało tego, poza tym, że ono nastąpiło, e, komentując o tym jednym zdjęciem. Nie publikowali oczywiście tych innych zdjęć spotkania, te gdzie Duda siedzi na tym złotym krześle i patrzy na te zdjęcia ofiar homofobii i transfobii. E, być może kiedyś nam się uda to zdobyć, a to już jest mniejsza o to. Także biorąc tak jakby pod uwagę to, co wyszło z tego spotkania, to mi się wydaje, że absolutnie jest to sukces, bo cały świat znowu się dowiedział o tym, że o homofobicznej i transfobicznej twarzy Dudy, mimo że próbował to zrobić zupełnie w innym kierunku.
Widziałeś pewnie wieczór wyborczy po pierwszej turze, a dzieje się sporo. Na ten moment, kiedy rozmawiamy, prawdopodobnie już żadna debata się nie odbędzie. Jakie są twoje przewidywania, jeśli chodzi o drugą turę wyborów?
Jestem idealistą. Myślałem, że w ogóle Biedroń będzie miał dużo więcej głosów, pomimo że jako człowieka za nim nie przepadam, bo popełnił wiele błędów, które dyskwalifikują go jako takiego zaufanego polityka, ale głosowałem na program, który niesie ze sobą i na partię, którą uważam, że powinna mieć dużo większy wybór i to mnie strasznie zażenowało, że tak mało mieli procent, ale rozumiem socjologiczne efekty, że ludzie po prostu w pierwszej turze zagłosowali na przykład na Trzaskowskiego, więc nie wiemy, jaki jest dokładny elektorat lewicy, ale sądziłem, że będzie jakby nie było większy niż Bosaka. Naiwnie sądziłem. A teraz sądzę, że po prostu Trzaskowski wygra. Byłem przerażony pierwszym wynikiem, bo naprawdę wierzę w to, że ten elektorat też, który nie poszedł w pierwszej turze, bo uznał, że po co, skoro będzie druga, się uruchomi i pokaże, że chcielibyśmy żyć w Polsce może nie idealnej, bo Trzaskowski nie jest idealnym kandydatem, ale taki, który przynajmniej się nie szczuje, głowa państwa nie szczuje na osobę L G B T, która może wykorzystać swoje weto do działań, które nas może uratować w niektórych kwestiach, które może wykorzystać metodę ułaskawienia w sytuacjach, kiedy będziemy naprawdę też zagrożeni i zagrożone. Myślę o osobach takich jak Ela Podleśna czy innych, którym będzie obecny rząd będzie wykorzystywał, żeby wlepiać olbrzymie dantejskie kary i Bóg wie, co jeszcze się może w Polsce wydarzyć. To jest prezydent, którego my naprawdę potrzebujemy, bo czasy są naprawdę niepewne. Więc, ale też to nie oznacza, że jak wygra Duda, to znaczy, to nie będzie oznaczało, że Polacy są homofobiczni i transfobiczni, bo ja wiem, że to są trochę inne metody. Ludzie są zadowoleni z socjalnych rządów PiSu i nie głosują na nich, na Dudę, dlatego że chcą, żeby pedałów i osoby L G B T po prostu wieszać na, na w drzewach, tylko że im, tak jak oni to mówią, typowo po polsku, im się żyje lepiej za PiSu, poza Warszawką, tak? A dla nich cała reszta to jest Warszawka, to, to jest Poznań, to jest Kraków i wojenka polsko-polska, która ich nie dotyczy, bo oni mają chociażby te socjalne benefity, które uważam, że są zajebiste i przywróciły wielu ludziom godność życia i o których inne partie wcześniej jakoś nie, cudownie nie wpadły, a rząd polski jakoś nie zbankrutował, zobaczymy, bo te straszenie cały czas, pamiętam, było bardzo głośne, więc to też nie będzie oznaczać, mimo że będę strasznie zażenowany tym wszystkim, takim trochę jedyną rzeczą, jaką będę miał w sobie, to to, że my jako Polacy mamy problem z myśleniem o innych. Jesteśmy samolubni, bo to, że mnie się żyje lepiej, ale pomyślmy, co się dzieje z sąsiadem, tak, który być może jest osobą L G B T plus, któremu, któremu może się nie będzie żyło lepiej po tym wyborze. I to jest jedyny mój komentarz taki w stosunku do Polaków jako takich i Polek, że nie zarzucę im homofobii, transfobii, zarzucę im samolubność. Po prostu.
Dzięki Ci bardzo za tę rozmowę. A nam zostało pięć dni do drugiej tury wyborów prezydenckich. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i życzę i Tobie, i sobie, i naszym widzom, żebyśmy w trochę innej rzeczywistości za chwilę mogli funkcjonować.
Tak, ja też sobie tego życzę i wam, i wszystkim. Będziemy czekać na oficjalne wyniki, bo przecież te statystyki telewizji będą, tam będzie kwestia błędu statystycznego, tak? No teraz dowiedzieliśmy się przecież, że prawie trzy do czterech procent było różnic pomiędzy tym, co telewizje podawały, więc będziemy czekać na te oficjalne wyniki P K W, czekając, wiesz, pod napięciem, co się wydarzy. Dzięki jeszcze raz.
Dzięki za rozmowę. Moim i Waszym gościem był Bart Staszewski, aktywista L G B T. Dzięki.
Dzięki.